Licencjonowanie. Czy mogę używać Linuxa Mint do celów komercyjnych? Tak. Czy mogę sprzedać Linuxa Mint? Tak. Możesz sprzedawać Linuxa Mint bez pozwolenia. To, czego nie możesz zrobić, to udawać Linuxa Mint lub pozwolić ludziom wierzyć, że jesteś związany z Linux Mint. Czyli nie podszywaj się pod organizację Linux Mint i nie udawaj, że jesteś z nimi jakoś związany, chyba że jesteś. Dalej. Czy mogę zainstalować Linuxa Mint na komputerach, które sprzedaję moim klientom? Tak. Upewnij się, że wstępnie instalujesz Linux Mint w trybie OM. A wszystko po to, aby klienci mieli możliwość wyboru nazwy użytkownika i hasła przy pierwszym uruchomieniu. Dalej, czy mogę użyć logo Linux Mint lub zrzutów ekranu? Tak. Możesz używać, promować, pokazywać Linuxa Mint, zrzuty ekranu Linuxa Mint, logo Linuxa Mint w artykułach, czasopismach, stronach internetowych, książkach, projektach, filmach lub w dowolnym dokumencie. O ile nie udajesz, że jesteś organizacją Linux Mint, nie pozwól też ludziom uwierzyć, że jesteś związany z organizacją Linux Mint. Czyli nie podszywaj się pod Linuxa Mint. Dalej, czy Linux Mint zawiera zastrzeżone sterowniki? Nie. Zastrzeżone sterowniki, takie jak sterowniki do kart już w tej chwili AMD lub NVIDIA, są łatwe do zainstalowania, ale domyślnie nie są zainstalowane. I ostatni punkt, co z oprogramowaniem prawnie zastrzeżonym, własnościowym? Linux Mint nie popiera żadnej politycznej ani ideologicznej postawy wobec jakichkolwiek programów lub redaktorów, bez względu na to, jakiej licencji używają. Biorąc to pod uwagę, większość, jeśli nie wszystkie, w zależności od wydania, oprogramowanie używane w Linuxie Mint jest bezpłatne i otwarte. Wierzymy w open source jako wybór, nie jako ograniczenie. Uważamy, że sensowne jest dzielenie się kodem, uznanie technologii, z której korzystamy, umożliwienie ludziom pomocy, umożliwienie innym korzystania z tego, co robimy i ogólnie umożliwienie dostępu do wszystkiego. Cieszymy się również z udostępniania społeczności, dlatego licencjonujemy nasze oprogramowanie na licencji GPL, a zdecydowana większość używanych przez nas komponentów to wolne i otwartoźródłowe oprogramowanie. Czy czegoś nie rozumiesz? Czy coś jest niejasne? Czy ta licencja budzi jakieś wątpliwości u przeciętnego użytkownika? Tekst licencji GPL jest znacznie dłuższy i jak to zazwyczaj bywa na potrzeby Gildii Słowa dużo bardziej rozbudowane i zawierająca dużo mądrze brzmiących słów i określeń, ale z grubsza rzecz biorąc tutaj jest wszystko, co chcielibyśmy wiedzieć.